Sobie, o, za dużo pewnie nie mówimy. Od razu chciałbym pozdrowić na wstępie tutaj pana Piotra, który do mnie maile pisze. Pozdrawiam pana serdecznie, pozdrowienia do Torunia. Na przykład można nie ochrzcić dziecka, dlatego że załóżmy rodzice są po ślubie tylko cywilnym, albo... Chciałem od razu pozdrowić panią, która tutaj, i to bardzo miłe, że też z TikToka postanowiła przyjechać do nas na mszę świętą. Mienie, bo małej zachciało się pić, ale damy sobie radę, jeszcze mamy troszeczkę drogi. Ula, halo. Jak tam się podoba w Bremen? Widzieliście kiedyś taki wynalazek Fritz Cola? Ja jeszcze nie, ale nawet